Locatic to aplikacja do planowania, weryfikacji i rozliczania zadań wykonywanych w terenie. Aplikacja Locatic umożliwia nawigację bezpośrednio do zadania, dostęp do wszystkich niezbędnych informacji w jednym miejscu, a także raportowanie w czasie rzeczywistym za pomocą elektronicznego protokołu, zdjęć oraz podpisu klienta. Aplikacja Locatic jest dostępna na systemie Android, można ją pobrać ze sklepu Google Play. Korzystamy z wersji Klima-Therm Locatic. Prace nad wersją iOS trwają, będzie planowo dostępna w drugim kwartale bieżącego roku. Po ściągnięciu aplikacji tak wygląda ikona aplikacji na ekranie. Klikamy w logotyp i przechodzimy do ekranu logowania. Logowanie do aplikacji wymaga podania numeru telefonu oraz adresu e-mail. Informacje te służą do uwierzytelnienia użytkownika. Po wpisaniu i zatwierdzeniu system zweryfikuje, czy użytkownik z podanym adresem e-mail oraz numerem telefonu istnieje w bazie, a następnie na podany numer telefonu system wyśle kod dostępu. Kod pobierany jest z wiadomości S M S automatycznie. Nie trzeba go przepisywać ręcznie do aplikacji. Po odczekaniu krótkiej chwili następuje przejście do kolejnego ekranu z pytaniem o zgodę na lokalizowanie. Aplikacja używa lokalizacji do określenia pozycji na mapie, umożliwia przejście bezpośrednio do nawigacji Google i wytyczenie trasy do realizowanego zadania. Do poprawnego działania aplikacji wymagane jest udzielenie zgody. Po zalogowaniu pojawi się główny ekran aplikacji składający się z mapy, listy zadań oraz paska ikon na dole ekranu. Przy pierwszym logowaniu, w przypadku gdy dla danego użytkownika nie zostało przydzielone jeszcze żadne zadanie, lista zadań znajdująca się pod mapą będzie pusta. Informacja o dodanych zadaniach do realizacji pojawi się poprzez powiadomienie na telefonie. W górnym, prawym rogu znajduje się przycisk rozpoczęcia pracy. Po włączeniu od tego momentu liczony jest czas pracy, a także lokalizowanie w czasie rzeczywistym. Ta funkcja nie jest używana dla zewnętrznych partnerów serwisowych. Poniżej na widoku mapy znajdują się szpilki z lokalizacją zadań. Po kliknięciu w konkretne zadanie pokazana zostanie trasa do zadania. Pora przejść do realizacji pierwszego zadania. Przydzielone zadania wymagają działania wykonawcy, przyjęcia lub odrzucenia zadania. Zadanie można przyjąć, zmieniając status na zlecone, lub odrzucić, zmieniając status na odrzucone. Żeby rozpocząć pracę na zadaniu, należy kliknąć ikonę po lewej stronie paska zadania i zmienić status zadania na zlecone. Na liście możemy zobaczyć także poszczególne czynności, takie jak nawigacja, dodawanie zdjęć, komentarzy czy uzupełnianie protokołów. W momencie rozpoczęcia realizacji należy zmienić status na w realizacji.
Status w realizacji oznacza, że użytkownik jest w trakcie wykonywania zadania w tym konkretnym czasie. Przystępując do realizacji zadania, możemy zapoznać się ze wszystkimi szczegółami, klikając na pasek zadania. Karta zadania zawiera szczegóły zadania, obiektu oraz urządzenia. W karcie zadania na górnym pasku widoczne są ikony protokołów, czyli listy czynności do wykonania, plików, czyli załączone zdjęcia, a także uwagi, czyli miejsca ze wszystkimi komentarzami, które zostały dodane do zadania. W przypadku każdej z tych ikon, protokoły, pliki, uwagi, jak tylko załączona zostanie odpowiednia informacja, w nawiasie pojawi się liczba informująca o liczbie dołączonych elementów. Wypełnienie protokołu. Klikając na pole protokoły, przechodzimy do właściwego widoku zawierającego wszystkie wymagane pytania. W celu uzupełnienia protokołu w prawym górnym rogu klikamy przycisk Edytuj. Następnie wybieramy konkretny protokół dla konkretnego producenta. Usuwamy inne protokoły i wypełniamy odpowiednio każde z pól. W przypadku pól opisowych możemy wprowadzać dane także za pomocą głosu, klikając ikonę mikrofonu na klawiaturze. System rozpoznaje słowa i zapisuje transkrypcję w danym polu. Jest to bardzo szybka metoda do wprowadzania danych. Na końcu klikamy w przycisk Zapisz, znajdujący się w prawym górnym rogu.
W poszczególnych protokołach mogą pojawić się pola obowiązkowe oznaczone gwiazdką. Jeśli nie zostaną wypełnione, to system nie pozwoli na zmianę statusu zadania na wykonane. Co ważne, podczas podpisania protokołu zapisujemy geolokalizację miejsca podpisania. Kolejnym etapem po uzupełnieniu protokołu jest dodanie zdjęć. Odpowiednia funkcja znajduje się na dolnym pasku. Po kliknięciu na odpowiednią ikonę pojawi się pytanie o źródło zdjęcia, czy będzie ono dodawane z galerii, czy wykonywane bezpośrednio z aparatu. Po zatwierdzeniu pojawi się informacja, że zdjęcie zostało dodane. Możemy następnie dodać uwagi. Na dolnym pasku obok możliwości dodania zdjęć, uwag, mamy też funkcjonalność elektronicznego podpisu. Należy wybrać odpowiedni protokół do podpisania, następnie pojawi się okienko do podpisu dla pracownika oraz klienta. Czynność tę powtarzamy dla każdego z protokołów na liście. Podpis kończy całość pracy na zadaniu. Po podpisaniu protokołów nie można już ich edytować. Ostatnim krokiem do zakończenia zadania jest zmiana statusu. Klikając na pasek wybieramy status do akceptacji. Komunikat, że status zadania został zmieniony, poinformuje nas, że cały proces przebiegł pomyślnie. Pierwsze zadanie zrealizowane. Zadanie takie można sprawdzić, wychodząc z zadania i z widoku mapy, klikając na ikonę zadania na dolnym pasku. Następnie wybierając Wykonane. Wychodząc z naszych zadań wykonanych na liście Moje widzimy, że aktualnie nie mamy żadnych otwartych zadań. Także przechodząc na mapę widzimy, że lista naszych zadań jest pusta.